Siema, chcę wam powiedzieć informację, że dwóch zbliżających się tygodniach nie będzie filmów, bo będę na wakacjach.
Ej! No i właśnie tego nie trzeba mówić.
Więc nie będzie filmów, przepraszam, stary mi przeszkadza w tym filmie. Max, jak widzicie, chcę wam powiedzieć informację, że nie będzie w dwóch ostatnich tygodniach filmów, bo jestem na wakacjach. Niestety. Z Reksiem też w tym roku nie będzie. Bo starzy mi zabronili. Będzie dopiero jak wrócę film z wakacji. Czekajcie. A, Max się dzisiaj boi, bo jest piknik lotniczy, więc chciałem wam tylko tyle. Widzimy się 15. Znaczy, kurczę. Widzimy się po wakacjach. Elo.